Hej, cześć Wam, witam wam, Was w kolejnym materiale. Dziś będzie troszkę dla projektantów stron, a troszkę też dla osób, które te strony chcą kupić. E, dziś rano dostałem maila od Pauliny. Paulina, zaraz Wam go przeczytam. I stwierdziłem, że nagram o tym materiał, ponieważ mail, który, który otrzymałem, w zasadzie trafia do mnie codziennie. Codziennie ktoś pisze dokładnie w taki sposób, używa tych samych zwrotów, pyta o to samo. Więc skoro ja tyle tych maili dostaję, podejrzewam, że, że do Was też wpadają właśnie maile o takiej treści, więc powiem Wam, jak ja, to, jak ja odpisuję na takie maile. A z drugiej strony klienci, którzy te maile wysyłają, oni są, oni po prostu, to jest ich pierwsza strona, dokładnie nie wiedzą, o co zapytać i, i no podejrzewam, że dlatego te maile tak, tak e, formułują. Więc no, mam nadzieję, że obydwie strony coś sobie z tego materiału tutaj wyciągną. Przeczytam wam teraz tego maila. Więc tak, hej, myślę o założeniu strony internetowej, startuję z mini biznesem, będzie to firma sprzątająca. Interesuje mnie cena za prostą stronę internetową. Właśnie ten, to wyrażenie prosta strona internetowa to jest tutaj słowo klucz zazwyczaj, plus pozycjonowanie. Zobaczcie, już tutaj widzimy e, no, troszkę taką śmieszną rzecz, że strona internetowa plus pozycjonowanie. Pozycjonowanie, jak wiecie, ci, którzy, którzy już siedzą w tej branży, jest znacznie trudniejsze i bardziej kosztowne, czasochłonne, wymagające większej umiejętności niż zrobienie samej strony internetowej. A do tego prosta strona internetowa w oczach klientów to jest zazwyczaj strona, która ma dosłownie dwa, trzy guziki, parę zdań, prosta, żeby klient mógł ją obsłużyć. No i tutaj już mamy ten, tą, tą sprzeczność, że no, strona prosta zazwyczaj nie pozycjonuje się za dobrze, ponieważ jest na niej za mało treści, za mało kontentu. Natomiast klienci pytają o prostą stronę, bo oni się boją, że jeżeli powiedzą, nie wiem, skomplikowana, no to to już brzmi dziwnie, poza tym pewnie skomplikowana strona będzie znacznie droższa, a nasi klienci na takiej stronie nie będą mogli się odnaleźć. Dlatego też pytają o prostą stronę i ja to dokładnie rozumiem, dlaczego tak się dzieje. Ale o co chodzi z tymi prostymi stronami? Jak projektujecie, to wiecie, że aby zrobić coś prostego, jest znacznie trudniej niż zrobić coś skomplikowanego. I teraz właśnie tu jest ten, ten e, trzeba znaleźć ten złoty środek, tak aby ta strona była prosta dla klientów, a zatem na tyle rozbudowana, aby Google chciał ją pozycjonować. I to jest coś, co będzie kosztowało w takich zleceniach najwięcej i będzie wymagało od nas no, największej, jakby najlepszej jakości wiedzy, aby to zrobić. Także mam nadzieję, że klienci, którzy zamawiają te strony, teraz zrozumieją, o co chodzi. Bo tutaj właśnie jak odpisałem do Pauliny, że no prosta strona, ja dokładnie wiem, co ktoś na, ma na myśli, ale no będzie ciężko ją później pozycjonować. I, no i mówię, takie maile najczęściej do mnie wpadają.
I samo to, że właśnie plus pozycjonowanie, to zazwyczaj dla klientów oni myślą, że pozycjonowanie jest bardzo proste i dorzućmy je po prostu na końcu. No niestety tak nie jest. Pozycjonowanie, jak wiecie, wiele miesięcy pracy, lat, w zależności od w zasadzie branży i rejonu, na którym chcemy walczyć. I druga część maila jeszcze, chciałbym też, aby na stronie można było bukować usługi i tutaj link właśnie do takiego systemu bookingowego, ile by takie coś kosztowało. I teraz e, chyba już kiedyś zrobiłem materiał na temat systemów bookingowych i powiem Wam coś takiego. Zauważyłem, że ok, systemy bookingowe jak najbardziej, super sprawa, ale one działają wtedy, kiedy macie już problem z obsługą klientów, czy to telefonicznie, czy mailowo, czyli klientów macie już tak dużo, że czas poświęcony na rozmowy z nimi po prostu zabiera Wam już za dużo czasu i no, a czas to pieniądz, wtedy system bookingowy jest jak najbardziej. Jeżeli rozpoczynacie firmę, która jest młoda, to Wam zależy, aby każda osoba do Was zadzwoniła. Nawet nie wysłała maila, a zadzwoniła. A dlaczego zadzwoniła? Ponieważ jak ktoś już dzwoni, to on już jest w połowie zdecydowany. Maile wysyłają wszyscy, wysyłają jednego maila do dziesięciu firm i chcą poznać cenę, ale jak już zadzwoni, to uwierzcie mi, to już jest taki step kolejny, że łatwiej jest tako, taką osobę zamienić na klienta. Poza tym już w czasie rzeczywistym możemy rozwiać jej problemy, bo od razu będziemy mieli pytania. Dlatego najważniejsze jest, aby zadzwoniła. Oczywiście wysłać maila też może, ale róbmy nasz wizerunek tak, aby opłacało się jej zadzwonić. A system bookingowy jak najbardziej, ale dopiero później, wtedy, kiedy już nie wyrabiamy z ilością klientów. Także mam nadzieję, że materiał był jakkolwiek pomocny. Ten, ten, ta prosta strona to jest właśnie ten taki <laughs> wyrażenie, które no dla jednej ze stron jest to zupełnie inny odbiór niż na drugiej, niż na drugiej strony, co się kryje pod tym, pod tym właśnie prosta strona internetowa. A jak zamawiacie stronę i chcecie pozycjonować, chcecie, że tak powiem, jesteście gotowi na sześć, dwanaście, osiemnaście miesięcy pracy nad stroną, to zamówcie stronę taką, abyście mogli ją rozwijać i tutaj na przykładowo Webflow będzie idealne, bo jest tam bardzo prosty C M S, czyli właśnie e, panel, który umożliwia Wam myszką rozbudowę strony. Ewentualnie, jeżeli zlecacie pozycjonowanie i będziecie płacić za rozwijanie strony w firmie od S E O, no to dla niej tam Webflow, cokolwiek ona będzie chciała, będzie, będzie odpowiednie, czy tam WordPress, czy, czy, czy nawet czysty H T M L, nie? Ale tutaj musicie już sobie zaplanować właśnie, ok, jesteśmy gotowi na sześć, dwanaście, osiemnaście miesięcy czekania na rezultaty i chcemy rozwijać stronę sami, lub hej, też jesteśmy gotowi na ten czas, ale chcemy, aby ktoś zrobił to dla nas. Musicie to na początku sobie ustalić, bo jeżeli nie macie tyle czasu, nie, nie chcecie tyle czekać na efekty, to zróbcie stronę naprawdę nawet jeden landing page, jeden page z ofertą i budżet, który Wam zostanie, wrzućcie po prostu w reklamę, czy to e, pay per click, czyli Google Ads czy, czy social media i wtedy nie musicie mieć, e, że tak powiem, skomplikowanej, czyli dobrze rozbudowanej strony, bo tu wystarczy zwykły landing page. Dlatego to jest najważniejsze, aby ustalić, co na początku chcemy zrobić, a wiadomo, no co chcecie, jeżeli nie macie klientów kompletnie zero na początek, to najszybszą drogą będzie płatna reklama. Ona niekoniecznie może w ogóle nam dać zarobek, ale ona otworzy nam drogę do klientów i e, jeżeli już macie jednego klienta, pamiętajcie, że ten klient może Was polecić dalej i musicie z nim tak rozmawiać, taki zrobić mu serwis, aby Was polecił dalej. I wiadomo, ileś dziesiąt tych naście, dziesiąt klientów będzie potrzebnych, aby ta siatka poleceń zaczęła funkcjonować, ale wbrew, wbrew pozorom czasowo te, te pierwsze straty, które poniesiecie na klikach w reklamę, później będą procentowały i ci klienci będą do Was trafiali no kompletnie za darmo, Wy nawet nie będziecie wiedzieli czasem, skąd oni trafiają, więc ta strategia jest no, znacznie szybsza i znacznie lepsza na start, choć może być bardziej kosztowna. A jeżeli dysponujecie jakimś tam większym budżetem, to przy okazji jak najbardziej możecie robić S E O, bo to zaprocentuje dopiero gdzieś tam w przyszłości. Także zamieszałem na koniec, ale mam nadzieję, że jest jakoś to logiczne. No i co, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć, bye bye, hej.